Witamy w Złocienieckich Klimatach. Zachęcamy do obejrzenia nowego odcinka.
Mamy ciężki czas w Złocieńcu, więc mam kilka próśb. Przede wszystkim mieszkańcy by się stosowali do zasad i do warunków, które zostały ustalone. Głównie, żebyście, kochani, zostali w domach. Jak nie musicie wychodzić, to naprawdę nie wychodźcie. Korzystajcie z pogody, chodźcie na spacery, ale w taki sposób, żeby też nie mieć kontaktu z obcymi. Rzecz bardzo ważna i też ona pomoże nam, jeśli będziecie zdyscyplinowani, to jakby przetrwać i też samemu się nie zarażać lub też nie zarażać innych. Druga ważna, albo jeszcze ważniejsza sprawa związana jest z osobami, które przyjeżdżają z zagranicy. Przed świętami, bądź też na urlopy, z jakiegokolwiek powodu. Jeśli przyjedziecie z zagranicy, zgłoście się do sanepidu. Jeśli nie możecie się zgłosić do sanepidu, zgłoście się do nas. My spróbujemy Wam pomóc, byście mogli przejść spokojnie kwarantannę w takich warunkach, żebyście Wy byli bezpieczni, a my byśmy byli spokojni, że Wasz stan zdrowia nie wpłynie na pozostałych mieszkańców. Rzecz bardzo, bardzo ważna. Dodatkowo miejmy też świadomość, że są bohaterowie dnia codziennego, są pracownicy sklepów, magazynów, są pracownicy urzędów. Jest wielu ludzi, którzy styka się z bezpośrednio, są w bezpośrednim kontakcie z osobami w mieście, na terenie gminy, służby komunalne i tak dalej. Pomóżmy im też w tym i też doceńmy to, że oni cały czas są dużo bardziej narażeni od każdego z nas. Bądźmy wyrozumiali, uśmiechnij, uśmiechnijmy się i też pomagajmy. Pomagajmy w tym, żeby ich praca nie była aż takim obciążeniem, bo też nieraz widać, że są bardzo zmęczeni tym, co wokoło się dzieje. I prośba ode mnie, byście Państwo segregowali śmieci. Jest to niezmiernie ważne do tego, jak będziemy mogli poradzić sobie z odbiorem tych śmieci i też nie chcielibyśmy dopuścić do tego, by moglibyśmy zarażać się jakimś innym sposobem, dopuszczając do tego, że jakby problem śmieciowy wytknie, wymknie nam się spod kontroli. Jest wiele rzeczy, które nakłada się na nas, nie są na razie, na razie obowiązkami, są też naszą potrzebą wewnętrzną i też zewnętrzną, by wzajemnie sobie pomagać, by starać się szukać osób, którymi, którym możemy pomóc, wyprowadzać zwierzę w momencie, kiedy ktoś inny nie może i, i też stosować się do zasad, które starają się wprowadzać służby, które, które działają, dbają o nasze bezpieczeństwo. Zarówno wojsko, policja, nasze służby, wszyscy chcemy, by, by ten czas przebiegł w taki sposób, byście czuli się Bezpieczni, wiedząc o tym, że robimy wszystko, żeby zabezpieczyć Was, mieszkańców, w tym, by ta sytuacja jakby nie, nie rozprzestrzeniała się i też żebyśmy wiedzieli o tym, że mo- możemy sobie wzajemnie pomóc. To jest taki apel właściwie, ale bez Was, bez każdego z Was, bez każdego dobrego działania, dobrego słowa i też zrozumienia nie poradzimy sobie i też nie wiadomo, ile ten czas będzie trwał. Ale z taką świadomością, jeżeli będziemy zdyscyplinowani, to możemy działać, możemy spokojnie pracować i myślę, że możemy razem wspólnie przetrwać. Wspomagajmy również te firmy, które zajmują się gastronomią, do tej pory działały, funkcjonowały na rzecz społeczeństwa, e, otwierając swoje restauracje, pizzernie, bary i tym podobne. Teraz część z nich pracuje tylko i wyłącznie na, z dowozem do domu. Korzystajcie też, mając na uwadze to, że to są też miejsca pracy, to są firmy, które e, działają, które też muszą spłacać często kredyty i też muszą funkcjonować. Nie wiem, jak to dalej będzie, ale na ten moment to, co możemy robić, to róbmy. I też ufajmy ludziom, bądźmy dla siebie życzliwi, rozumny, rozumny tych, którzy pracują po to, żeby, żeby nasze, e, nasza świadomość też była bardziej spokojniejsza. Ale tak naprawdę to też nie jest sposób, by e, zamykać się i głównym tematem w rzeczywistości krążyło się wokół e, naszych problemów. Warto też może spojrzeć na to, co działo się w Złocieńcu do tej pory, w ostatnim miesiącu.
W wielu placówkach naszej gminy przygotowano ciekawe ferie dla uczniów naszych szkół.
Trwają zabawy z dziećmi. Dzieci siedzą w domach, nudzą się, przychodzą na salę, bawimy się, organizujemy różne zabawy, wyszukujemy sobie sami je w internecie i na sali przeprowadzamy różnego rodzaju przez cztery godziny. Przyszły tydzień jest bardzo ciężki, bo jest bardzo dużo zajęć kulinarnych, tłusty czwartek nas czeka, dzieci domagają się pierogów, zabawy, no jeszcze dużo, dużo będzie się działo. Zabawa po, na zakończenie ferii jest planowana.
Jak mniejsze dzieci to jakieś plastyczne, jakieś tam malowanie farbami i tak dalej. A jak starsze to na przykład tkamy na krośnie, bo mamy duże krosno.
A co najbardziej podobało się naszym dzieciom?
Klasy, rozbijanie balony, rozbijanie balony. No i jeszcze y, granie z przyjaciółmi.
Jak będziemy się bawić robotami i będziemy im y, ustalać różne drogi, gdzie mają iść, czy w przód, czy w tył.
Co było fajnego w przygotowanych feriach?
Spotykanie się z przyjaciółmi oraz wspólna zabawa.
Są bardzo miłe panie, bardzo fajna atmosfera, bardzo fajne rzeczy robimy.
Taka integracja ze sobą, y, musimy razem jakoś ze sobą współpracować, żeby to miało jakiś sens. No i często Y, Często też jedzenie robimy, to jest też bardzo ważne.
Pewnie, że ważne, a najważniejsze, że młodzież na wszystko miała duży apetyt. Podopieczni klubu U K S Traper Złocieniec pracowicie spędzili okres ferii.
Tak jak co roku robimy tygodniowe zgrupowanie sportowe zimowe, gdzie rozpoczynamy pierwsze takie przygotowanie do sezonu letniego, treningi ogólnorozwojowe i techniczne troszeczkę. Trenujemy tu na, na stadionie właśnie wytrzymałość biegową i następnie w lesie y, technikę biegu nocnego i dziennego. To jest integracja taka zespołowa, klubowa, po prostu staramy się jak najbardziej, żeby, żebyśmy się między sobą bardziej rozumieli. No a to właśnie następuje, bo dzieci się bawią i trenują, bawią, ćwiczą i to w jakiś sposób ich zbliża do siebie.
Jak wyglądały treningi?
Były różne zabawy, więc fajnie, bo mogliśmy spróbować czegoś nowego.
No mi się też tak bardzo podobało. Ogólnie mm, wczorajszy trening mi się bardzo podobał. Był to bieg w parach, gdzie jedna osoba musiała prowadzić drugą. I co było bardzo ciekawe, bo druga osoba nie mogła patrzeć i musiała się zdać na inną osobę. Tak więc to było też takie przetestowanie i to było wszystko w lesie oczywiście.
Jak zawodnicy oceniają zimowisko?
Ja tu przyjechałam ze względu na to, żeby poprawić się kondycyjnie, bo musimy się szykować do zawodów, które niedługo będą i też spotkać się z osobami, z którymi nie widzimy się na co dzień, więc jakby tutaj wszystko było fajne i ważne.
Mhm, tak więc ja też uważam, że obóz jak najbardziej udany, wszystko się tutaj działo, było wesoło. No, treningi bardzo fajne, zróżnicowane i do tego jeszcze super atmosfera w pokojach.
Jesteśmy przekonani, że przez cały sezon będzie właśnie taka pokojowa atmosfera. Początek roku dwa tysiące dwudziestego to także kilka działań i informacji dotyczących infrastruktury drogowej. Pojawiła się informacja o wpisaniu Złocieńca do planu budowy obwodnic w naszym kraju.
Myślę, że jest to dla nas dobra nowina, bo miasto zostanie odciążone i to, co szczególnie w ostatnich latach się działo, czyli akcje pod tytułem Bezpieczna Dwudziestka i też protesty mieszkańców i to, że cały czas pokazywaliśmy, że tutaj jest niebezpiecznie i że dużo wypadków, które tutaj na, na tej dwudziestce miały miejsce, pokazały, że jest to niezbędna inwestycja dla nas jako mieszkańców i cieszę się, że znaleźliśmy się akurat wśród tej setki, gdzie te inwestycje będą realizowane i finansowane.
Jak będzie wyglądała chronologia działań przy realizacji obwodnicy?
Po etapie projektowym, przygotowawczym, przejmowania gruntu, później, po, czyli około czterech lat, przyjdzie etap na samą inwestycję, która potrwa około trzech lat i będzie kosztować około dwieście milionów złotych.
Przez pewien czas niepewny był los wiekowych lip przy ulicy Lipowej.
Szczególnie po nawałnicy widać, te drzewa zostały bardzo mocno naruszone i zleciliśmy ekspertyzę Własną. Ekspertyzę również zlecił Zarząd Dróg Powiatowych, przy której te drzewa się znajdują. Jednoznacznie ekspertyzy wskazały, że drzewa te należy wyciąć. Jednakże nie możemy zrobić tego, by ulicę Lipową pozbawić tych lip, które stanowią o tym, i dlatego zdecydowałem się na zostawienie tych drzew, zrobienie przycinki pielęgnacyjnej i damy czas tym drzewom, by same pokazały, czy się odrodzą, odbudują.
Ważnym dla mieszkańców jest rozpoczęty remont ulicy Gronowskiej.
Ulica Gronowska jest jedną z ważniejszych, najtrudniejszych chyba inwestycji drogowych ze względu na, na to, co, co się pod asfaltem dzieje. Falowanie tego asfaltu, czyli niestabilny grunt, który jest pod spodem, sprawia, że inwestycja jest niezmiernie trudna do, do wykonania, ale podejmujemy się również te, tych ciężkich zadań. Od początku roku trwają prace i myślę, że tak naprawdę na, na wiosnę skończymy i tą, tą drogę oddamy dla mieszkańców, czyli widać już teraz, że prace są z, również oprócz samej drogi, chodniki, też staramy się, żeby wymienić oświetlenie na LEDowe po to, żeby ta droga była bardziej doświetlona i też, żeby służyła mieszkańcom i żeby mieszkańcy w końcu byli usatysfakcjonowani, że inwestycje również w tej części miasta zostały wykonane.
Czy ta inwestycja zmieni życie mieszkańców?
No miejmy nadzieję, że on poprawi to troszeczkę tą drogę, bo to mówię, ona jest strasznie zniszczona. To jest pousiadało po, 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 po poprzednim remoncie, jak była robiona, tak do tej pory to jest około czterdziestu lat, jak nie zremontowana ta droga. Dziury pousiadały strasznie. Miejmy nadzieję, że będzie lepiej. Nowe chodniki, ścieżka rowerowa, ale przede wszystkim lepszy dojazd do domu, tak? Krawężniki może niższe będą, tak jak u mnie wjazd bardzo wysoki, jak się wjeżdża samochodem, to yy, po prostu się zaczepia o, o, o ten, o, o podwoziem, bo krawężnik się zaczepia. Przede wszystkim chodniki będą lepsze, bo widzi pan, w jakim stanie są chodniki u nas. Dziury nierówno, a tak na pewno będzie lepiej.
My także cieszymy się z tych informacji, gdyż jest to kierunek inwestycji naszemu sercu drogi. Jak zawsze w ostatni piątek miesiąca w Złocienieckim Ośrodku Kultury odbył się Muzyczny Piątek.
Natłok organizacji różnych imprez nie zawsze sprzyja temu, żeby zawsze były te imprezy muzyczne, prawda? Ale jeśli są organizowane w ramach muzycznych piątków, to zawsze zgromadzi sporo ludzi i każdy jest zadowolony.
Tym razem do Złocieńca zawitała Kraina Łagodności.
Jest sporo ludzi, którzy e, czytają poezję, a jeśli jej nie czytają, to lubią i słuchają piosenek poetyckich, więc sądzę, że taki moment na zatrzymanie się w codziennym pędzie może jest potrzebny.
Fajna, ciekawa i przez wielu wyczekiwana cykliczna impreza. Można powiedzieć, byle do piątku. W Złocieńcu odbywa się szósta edycja Szkoły Cukrzycy.
Szkoła daje dla poszczególnych ludzi, którzy chorują na cukrzycę, czy rodzinom, w których są, powiedzmy, cukrzycy, daje im wiedzę, czy na, nie tylko wiedzę, bo są ludzie, którzy przychodzą kilka razy na szkołę cukrzycy, reedukują się, przypomina im się to, co powinni wiedzieć z podstawowych rzeczy na temat cukrzycy.
Szkoła jest ważnym elementem w walce z chorobą.
Po prostu dużo y, nowych rzeczy się dowiadujemy. Y, O nowych też y, nieraz jakichś lekach, tabletkach i jak one działają.
Bardzo ważna inicjatywa, która pomaga przełknąć tą gorzką pigułkę, jaką jest cukrzyca. Dziękujemy, że byliście z nami. Jeżeli możecie, to polubcie i udostępniajcie nasze wiadomości. W czasie pandemii koronawirusa życzymy dużo zdrowia i prosimy o rozwagę.